Good morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
So if the Bible says that you have the wisdom and practical understanding through the grace,
Jeśli Biblia mówi, że masz mądrość i praktyczne zrozumienie dzięki łasce,
you have to believe that this is true, and then it will manifest itself.
musisz wierzyć, że to prawda, a wtedy to się zamanifestuje.
Look at verse nine.
Zobacz na werset dziewiąty.
And through the revelation of the Anointed One, which of course we know is Jesus,
A przez objawienie pomazańca, którym oczywiście jest Jezus,
he unveiled his secret desires to us.
odsłonił przed nami swoje tajemne pragnienia.
The hidden mystery of this of his long-range plan,
Ukrytą tajemnicę swojego dalekosiężnego planu,
which he was delighted to implement from the very beginning of time.
który z radością zrealizował od samego początku czasu.
This sounds a little bit confusing, doesn't it? But in reality, it's very simple.
Brzmi to trochę zagmatwanie, prawda? Ale w rzeczywistości jest to bardzo proste.
This is nothing else but a new covenant.
To nic innego jak nowe przymierze.
So look, let's go through it slowly and uh, word by word.
Przejdźmy przez nie powoli słowo po słowie.
So the Bible says that he unveiled his secret desires to us.
Biblia mówi, że objawił nam swoje tajemne pragnienia.
What was the secret desire of God towards us?
Jakie były sekretne pragnienia Boga wobec nas?
That we would be united with him as his beloved children.
Abyśmy byli zjednoczeni z Nim jako Jego umiłowane dzieci.
That we would be one with Jesus Christ.
Abyśmy byli jedno z Jezusem Chrystusem.
That we would be eternally redeemed through a beautiful covenant.
Abyśmy zostali wiecznie odkupieni poprzez piękne przymierze.
That we would be reunited through Jesus when sin has separated us from the Father.
Abyśmy zostali zjednoczeni przez Jezusa, gdy grzech oddzielił nas od Ojca.
So look, the revelation of the Anointed One,
Tak więc objawienie pomazańca
that's what actually unveiled the secret plan.
jest tym, co faktycznie ujawniło sekretny plan.
Only after Jesus has finished all of his work was the mystery totally revealed.
Dopiero po tym, jak Jezus zakończył całe swoje dzieło, tajemnica została całkowicie objawiona.
And the beautiful thing is that from the very beginning in Genesis,
Piękne jest to, że od samego początku w Księdze Rodzaju,
throughout the whole Old Testament, everything points to this secret desire of God.
przez cały Stary Testament wszystko wskazuje na to sekretne pragnienie Boga.
Somebody asked this question.
Ktoś zadał takie pytanie.
How come that I, as a theologian, have read the same Bible as you for years, but I haven't seen the same things?
Jak to się dzieje, że ja jako teolog przez lata czytałem tę samą Biblię co ty, ale nie widziałem tych samych rzeczy?
And I said, because you read them with the wrong lenses.
Odpowiedziałem, ponieważ czytasz ją przez niewłaściwe soczewki.
The lenses of the Old Covenant.
Soczewki Starego Przymierza.
See, the revelation of the Anointed One, Jesus Christ, has unveiled this.
Objawienie pomazańca Jezusa Chrystusa ujawniło to.
And if you know this, you will find Jesus almost in every page of the Bible.
Jeśli to wiesz, znajdziesz Jezusa na prawie każdej stronie Biblii.
You will find out that God never had another desire than live in intimacy with you.
Dowiesz się, że Bóg nigdy nie miał innego pragnienia niż życie w intymności z tobą.
But the Bible calls it a secret desire because it was not manifest until Jesus, the one who made it happen, came.
Biblia nazywa to sekretnym pragnieniem, ponieważ nie objawiło się ono, dopóki nie przyszedł Jezus, ten, który je urzeczywistnił.
But from the beginning of time, God never had another plan.
Ale od samego początku Bóg nigdy nie miał innego planu.
We have to understand that Jesus was not a second thought, it was the initial thought.
Musimy zrozumieć, że Jezus nie był drugą myślą, On był myślą początkową.
You know, through the history of the Jews, we see how easy it is to miss Jesus.
Poprzez historię Żydów widzimy, jak łatwo jest przegapić Jezusa.
You know, the Bible says that Jesus came to his own and they did not receive him.
Biblia mówi, że Jezus przyszedł do swoich, a oni go nie przyjęli.
And we can so easily judge, you know, these people, but I'm telling you, we should not do that.
Możemy tak łatwo osądzać tych ludzi, ale mówię wam, nie powinniśmy tego robić.
Because if we don't see the Anointed One, Jesus Christ, the mediator of the new covenant, the way he really is,
Ponieważ jeśli nie widzimy pomazańca Jezusa Chrystusa, pośrednika Nowego Przymierza takim, jakim jest naprawdę,
we will also see God in a different way than God really is.
będziemy również postrzegać Boga w inny sposób niż jest On naprawdę.
And this is such a dangerous thing with reading the Bible with the lenses of the Old Covenant.
A to jest bardzo niebezpieczne, gdy czytamy Biblię przez pryzmat Starego Przymierza.
So the Anointed One, Jesus, was always in the Bible and always in the heart of God.
Tak więc pomazaniec Jezus zawsze był w Biblii i zawsze w sercu Boga.
It was just secret and hidden.
Był po prostu tajny i ukryty.
And even today, when you read the Old Testament,
I nawet dzisiaj, kiedy czytasz Stary Testament,
you have to read it to find Jesus in it, because he is the one that has always been the desire of God.
musisz go czytać, aby znaleźć w nim Jezusa, ponieważ On jest tym, który zawsze był pragnieniem Boga.
You know, once I realized this, you find Jesus even at the very beginning in Genesis.
Kiedy zdasz sobie z tego sprawę, znajdziesz Jezusa nawet na samym początku w Księdze Rodzaju.
In the beginning,
Na początku.
God created the heaven and the earth.
Bóg stworzył niebo i ziemię
And God said,
i powiedział:
I am light.
ja jestem światłością.
You know, when God said, he released the word, Jesus is the word. So he's right there in the beginning.
Kiedy Bóg powiedział, że wypuścił Słowo, Jezus jest Słowem, jest więc na samym początku.
The manifestation of the light was nothing else but Jesus, who said, I am the light of this world.
Manifestacją światła było nic innego jak Jezus, który powiedział: ja jestem światłością tego świata.
And everywhere through the Bible, Jesus is this beautiful hidden mystery that we need to find.
Wszędzie w Biblii Jezus jest tą piękną, ukrytą tajemnicą, którą musimy odnaleźć.
And God was so delighted to implement this plan that he always had.
A Bóg był tak zachwycony realizacją tego planu, który zawsze miał.
But if you don't see Jesus as the mystery throughout the whole Bible,
Ale jeśli nie widzimy Jezusa jako tajemnicy w całej Biblii,
what's left for us?
to co nam zostaje?
We see an angry God, we see law, we see rules, we see regulations.
Widzimy rozgniewanego Boga, widzimy prawo, widzimy zasady, widzimy przepisy.
No, no, and no again.
Nie, nie i jeszcze raz nie.
That's why so many people, when Jesus came two thousand years ago, missed him, because they never saw him the way he really was.
Właśnie dlatego, kiedy Jezus przyszedł dwa tysiące lat temu, tak wielu ludzi za Nim tęskniło, ponieważ nigdy nie widzieli Go takim, jakim był naprawdę.
God has been waiting from the beginning of time to implement this.
Bóg czekał od początku czasu, aby to wprowadzić.
Everything has been waiting for Jesus Christ.
Wszystko czekało na Jezusa Chrystusa.
And when he finally came,
A kiedy w końcu przyszedł,
they rejected the one that the whole world has been waiting for.
ludzie odrzucili tego, na którego czekał cały świat.
two thousand years now, looking back, so many people are still rejecting Jesus as the one who he really is.
I teraz po dwóch tysiącach lat, patrząc wstecz, tak wielu ludzi wciąż odrzuca Jezusa jako tego, którym naprawdę jest.
They still see him as the one who's come to give us more rules. Pray, seek, ask, knock.
Nadal postrzegają Go jako tego, który przyszedł, aby dać nam więcej zasad. Módlcie się, szukajcie, proście, pukajcie.
Instead of seeing him to finally bring revelation to this hidden mystery,
Zamiast widzieć Go, aby w końcu przyniósł objawienie tej ukrytej tajemnicy,
which is Christ in me and me in Christ.
którą jest Chrystus we mnie i ja w Chrystusie.
See you tomorrow.
Do zobaczenia jutro.